Jesteśmy w pokoju realizatorów Centrum Kultury i Sztuki w Koninie. W tymże oto pomieszczeniu przez 2 dni wyświetlamy filmy, a wyświetlamy filmy krótkometrażowe i to z niebyle powodu 70. edycja Ogólnopolskiego Konkursu Filmów Niezależnych imienia profesora Henryka Kluby, czyli popularna OKFA.
Nie ma drugiego takiego festiwalu i myślę, że na każdym z nas robi to wrażenie, kiedy słyszymy, że odbywa się po raz 70.
Jest co ogarniać. Staram się oczywiście, mam do pomocy całą festiwalową ekipę. To jest w sumie kilkanaście osób, które pracuje przy tym projekcie i z zakresu organizacyjnego, promocyjnego, technicznego oczywiście. Wszyscy tutaj jesteśmy od samego rana do nocy i tak będą wyglądały też najbliższe dni. Po to właśnie, żeby wszyscy uczestnicy festiwalu, nasi goście, autorzy filmów, którzy tutaj przyjeżdżają, czuli się zaopiekowani, czuli się tutaj swobodnie, czuli się jak u siebie w kinie.
8 wyróżnień, 3 trzecie miejsca, 2 drugie, 2 pierwsze i uwaga, 3 razy Grand Prix. Nie ukrywam, że jest to bardzo miłe, ale tu się właśnie przyjeżdża do Konina po atmosferę. Spotkanie z przyjaciółmi.
Pierwszy raz na OKFie byłem 20 parę lat temu. Jeszcze w liceum, jak w Kędzierzynie-Koźlu moim rodzinnym mieliśmy taki klub filmowy niezależny, właśnie NKF Groteska. Tam gdzie się moja zaczęła przygoda z filmem. No i OKFA wtedy była takim jednym z takich najjaśniejszych punktów na mapie tych festiwali niezależnych. No i to było jeszcze w czasie, kiedy ja nie wiedziałem, jak to się potoczy, czy ja będę robił filmy, czy nie, więc robiłem tylko to, co tam mogłem z kolegami z liceum.
To są takie projekty, czyli Kieślowski Nowo, Wajda na nowo i teraz Morgenstern na nowo, które są właśnie dedykowane w takie miejsca, gdzie są miłośnicy kina, gdzie są ludzie, którzy wiedzą, kto to jest Morgenstern i wiedzą, co on zrobił, a jeżeli nie wiedzą, to z tej wystawy się dowiedzą. Myślę, że takie projekty są też warte dla Państwa, że możemy się spotkać, możemy o tym porozmawiać.
Cały rok planujemy sobie ten czas, żeby faktycznie na tej Okfie się znaleźć i te kilka dni poświęcić na to, żeby faktycznie może nie całą rozpiętość filmową czy wydarzeniową tutaj zobaczyć, ale jako publiczność chętnie korzystamy z tego, bo faktycznie jest to też darmowe wejście, więc fajnie jest skorzystać Z czasu, który tak naprawdę organizatorzy OKFY przygotowują dla publiczności i poświęcają dla nas tak naprawdę dużo, a uwierzcie mi Państwo, że jest co zobaczyć.
Ulubieniec uczestników festiwalu. Bo, no tak, no ale to pan o tym nie wie, przecież wszędzie, gdzie się pan pojawia, zaraz się z panem wylewnie witają.
Rany boskie, miło mi to słyszeć.
Gromkie oklaski, jak tylko pojawia się pana nazwisko. Tak pan tu jest witany.
No, myślałem, że jestem tak nielubiany jak w podstawówce, za łobuzowanie.
A pana tutaj akurat na tym festiwalu bardzo kochają. I się zastanawiam, czy to jest jakiś rodzaj może podlizywania, bo przecież pan jest przewodniczącym jury, pan te wszystkie filmy ocenia.
Nie, nie sądzę. Mam taki tryb spotkania z drugim człowiekiem, który wyklucza tego typu nieszczerość. Tutaj na festiwalu nauczyłem się najwięcej w życiu. I to konfrontując się z rynkiem, który czasem niektórzy zawodowcy nazywają amatorskim. Otóż tym zawodowcom, czasem pożałowania godnym oszustom i tym tandeciarzom chcę powiedzieć, w waszym środowisku nie ma tak totalnego procenta uczciwości, szczerości, żarliwości jak wśród amatorów.
Jeśli coś takiego istnieje, to mogę powiedzieć, że miałam szczęście takie, że zaraz po szkole dostałam propozycję debiutu w filmie. Niskobudżetowy, niezależne kino. Film wygrał wiele, wiele festiwali, na przykład Nowe Horyzonty, co w ogóle nikt się nie spodziewał. Ja dostałam nagrodę w Gdyni, w Karlowych Warach też był. I no w wielu, wielu, więc to była super inwestycja i bardzo się cieszę, że właśnie to był taki mój debiut, bo ja kocham kino niezależne.
Myślę, że ta młodość się niczym nie różni od mojej młodości, od naszej młodości, ludzi, którzy już mają troszkę na tym liczniku więcej. Natomiast ta ich radość, ta ich siła, wiara, wszystko, można by tutaj wymieniać te cechy, to jest coś, co i nas cechowało. Myślę, że wszystkich cechuje, którzy idą do tej szkoły, którzy z trudem się do niej dostają naprawdę, którzy potem kończą tę szkołę wszyscy z wiarą, że to jest ten moment, w którym rozpoczną ten lot do góry. Nie każdemu jest to dane, wręcz powiedziałbym, że właściwie niewiele osób statystycznie rzecz ujmując gdzieś łapie się na ten lot.
Mogę się Miłosz przyznać, czy nie?
Tak.
Miłosz był moim studentem jako aktor, to też jest piękna droga i pokazuje, do czego doprowadzają różne pasje. Był moim pierwszym studentem na Wydziale Aktorskim, pierwszy rocznik studentów. No i proszę, skończył reżyserię, wygrywa Okwę. Minęło 12 lat.
Dziękuję. Dziękuję jurorom za wyróżnienie naszego filmu. Dziękuję Państwu za obecność na festiwalu. Dziękuję wszystkim współtwórcom, współtwórczyniom filmu, którzy naprawdę wnieśli kawałek swojego serca, każdy i każda z nich. Dużo emocji takich dobrych, budujących. Rzeczywiście słowa pana Krzysztofa skierowane do Oleksija są jakimś dla nas dowodem na to, że ten wybór właściwie obsadowy był w dziesiątkę. On zapadł zupełnie intuicyjnie na klatce schodowej hotelu robotniczego, w którym Oleksij wtedy mieszkał i no cieszę się, że udało się z Oleksijem spotkać i po prostu zrealizować ten chyba ważny na pewno dla nas film.
Podobno jest takie powiedzenie, że jak się czegoś bardzo, bardzo, bardzo chce, to wszechświat temu sprzyja. I chyba coś takiego zaistniało tym razem. I jest to wypadkowa wielu czynników, ale przede wszystkim zasługa bardzo, bardzo wielu osób, które w sposób bardzo otwarty, serdeczny i pozytywny odpowiedziały na nasz apel, na nasze zaproszenia. Życzę temu festiwalowi, żeby tak wspaniale dalej się rozwijał. Przede wszystkim życzę temu festiwalowi właśnie tak wspaniałych ludzi i przyjaciół, bo festiwal to przede wszystkim ludzie. I życzę sobie, żebyście Państwo przyjeżdżali do Konina ze swoimi filmami, ze swoimi pomysłami, pasjami, inspiracjami i żebyśmy mogli się tutaj po prostu spotykać, bo to jest święto kina, czyli święto ludzi i żeby nas to wszystko łączyło na następne lata.